Agnieszka Chylińska postanowiła przerwać występ jednego z uczestników programu Mam Talent.
Artystka nie mogła wytrzymać, gdy słyszała, jak 23-latek zmienił kultową piosenkę.
Niedawno zaczęła się nowa edycja programu Mam Talent, w którym możemy oglądać najbardziej utalentowane osoby w Polsce.
Niestety, jak wiemy, nie zawsze uczestnicy, którzy pojawiają się na castingach, w dobry sposób pokazują swoje umiejętności, oczywiście nie oznacza to, że nie mają ich wcale.
W zbliżającym się odcinku Agnieszka Chylińska właśnie z tego powodu musiała przerwać koncert. Zwyczajnie nie wytrzymała.
Agnieszka Chylińska przerywa koncert.
Na castingu pojawił się 23-latek, który wykonał piosenkę Franka Sinatry "Fly Me to the Moon", sprawdź.
Jego występ okazał się jednak dość nieudany, mimo że uczestnik był zadowolony ze swojego wykonu.
Jednak najtrudniej miała Agnieszka Chylińska, która najlepiej z jury zna się na muzyce.
Mimo że Małgorzata Foremniak i Jan Kliment bawili się świetnie, Agnieszka szybko postanowiła przerwać występ.
Jezu, ja nie mogę, powiedziała.